Drogie panie, kochane kobiety i cudowne dziewczynki, czegóż mógłbym wam życzyć poza tym, o czym zawsze marzycie? Czyli wielkim penisie, bogatym mężu i płynu do zmywania naczyń, który nie niszczy paznokci. Na pewno życzę wam, żebyście zamiast róży dostały prawdziwe kwiatki. A tak serio, życzę wam tego, żeby nikt nigdy za was nie decydował. Żaden mężczyzna, żadna kobieta. Żebyście wy zawsze decydowały same za siebie i wiedziały, czego chcecie. Ja nie jestem feministą, ale też absolutnie nie jestem antyfeministą. Lubię po prostu, kiedy jest ten podział na płeć i kiedy każdy się w tym bardzo dobrze i fajnie odnajduje. Natomiast jeżeli ktoś się w tym nie odnajduje, to nie mam z tym żadnego problemu. To jest jego ciało, jego wola, jego myślenie, jego chuj, czy też jego cipka. I nie ma tutaj żadnego ale. A wszystkim damom mogę powiedzieć tylko jedno. Kiedyś was znajdę. Wesołego święta!
W zdrowej babie silny duch. Uch, co tam siostro słychać?
Nie wiem.
Słucham?
Pan jest za czym?
Słucham?
Pan jest za życiem?
Ja jestem za życiem, tak, ale jestem za prawem do aborcji też, no bo w końcu, w końcu teraz tak.
Nie da się pogodzić.
Słucham?
Nie da się tego pogodzić.
Jak to się nie da pogodzić? Na przykład teraz, bo ja byłem facetem, nie, ale się przerobiłem, teraz jestem w ciąży tylko po to, żeby sobie usunąć tą ciążę. No tak, no bo co, jak aborcja...
Ja proponuję panu pójść do spowiedzi świętej. Ja widzę mężczyznę, słyszę głos mężczyzny, tak?
Słucham? Wiem, staram się jak mogę, biorę te sterydy, tfu, te hormony, wszystko.
No właśnie. Aha.
O Jezu, sterydy biorę.
Nie należy wzywać imienia Bożego nadaremnie.
Doktor Szczyt mnie operował, proszę pani.
Grzech, grzech ciężki.
Powiedziałem, że chcę mieć piąteczkę, mam.
Rozumiem.
Pani siostra pomaca. Ja potrzymam.
Nie mogę.
No potrzymam.
Nie mogę. Nie mogę.
Nie no, Invitrusa mi tutaj takiego ładnego machnęli.
Nie mogę.
Siostra posłucha, jak kopie. Przyłoży siostra ten. <laughs> Widzę, że macie taki wzór, jak ja bym chciał, chciała być. Jeszcze mi dużo brakuje. Ale piąteczka jak ta lala, proszę. A, no ja, no.
Ale co, robicie sobie jaja z osób e, transpłciowych, tak?
Ciąża nieplanowana. Słucham?
Robicie sobie jaja z osób transpłciowych? To jest zabawne, tak?
Nie, nie.
Jak facet się przebiera za kobietę?
Ja nie, ja jestem przebrany za kobietę, chyba że pan mówi o kimś innym.
No tak. Nie, no mówię o tym gościu, co je my, mydło, czy tam masło.
Słucham?
Mówię o tym gościu, co je mydło albo masło. Na zmianę.
Jak można jeść masło? Przepraszam, czy to jest autobus y, aborcyjny?
Ja nie wiem. Ja nie wiem.
Bo, bo, bo ja muszę się pozbyć, no i to, tak myślałem, że, myślałem, że może akurat dzisiaj y, taki moment, gdzie można to załatwić.
Nie wiemy. Nie wiemy. Znaczy manifa jest pod hasłem aborcja na żądanie właściwie.
A, aha, właśnie, tak jak w autobusie, no, aborcja na żądanie. No może o to chodzi po prostu.
Ale na razie na dół.
Spływaj, kochany.
Jak to spływać?
No wy, wy, wysiądź, bo to jest dla, dla dzieci. No.
Aha, że wysiąść, a nie spływać.
Ale to, to miało być gust tak przyjacielski.
Słucham? A ja wiem, ja nawet nie pomyślałem, że tego, jasne.
No, przepraszam, bardzo przepraszam, bardzo.
Nie szkodzi, nie szkodzi. <laughs> Ale proszę zobaczyć przynajmniej, jakie mam.
Cudem.
Piąteczka jak ta lala.
Chciałabym taki mieć, mi z lekka,
A, a pani, pani dotknie.
z lekka mi zwisa już niestety.
Nie, no nie jest tak źle.
Tu dekoracyjny.
Przepraszam, czy pan też jest kobietą?
No nie, a, a co to ma do rzeczy?
Nie, no bo tak myślałem, bo myślałem, że bratnią duszę znajdę w tym tłumie. Szkoda. To jest wirus H I V, czy co to jest?
Słoneczko.
A, słoneczko. Albo, a, tak.
Chcesz jedno?
Beżowe słoneczko mogę. Mogę dostać, naprawdę? Super. W gimnazjum się w słoneczko bawiliśmy. Także tak. No. Mi się to kojarzy z jakimś strasznie chorym odbytem.
Zajebiście wygląda.
Dziękuję, staram się jak mogę, wiesz, yy, chirurgia plastyczna, te rzeczy, nie? To już...
Dlatego ci mówię, że zajebiście, bo wiem, że to niełatwe.
Że co?
Bo wiem, że to niełatwe. Że tak powiem...
No, no niełatwe, no trzeba było tak. Wy obciąć sobie jaja, to po pierwsze. Zrobić sobie tam operację plastyczną, zrobić inne tam rzeczy.
Ja na razie marzę, marzę o mastektomii, także bardzo czuję problem.
Słucham. Naprawdę? Chcesz sobie obciąć ten? Proszę, jakie fajne. Zobacz, piąteczka.
Masz zajebiste.
No, przepraszam bardzo, czy to jest pies na baby?
Czy to jest dziewczyna?
Słucham?
To jest dziewczyna.
A to, no i bardzo proszę, wspaniale.
A skąd, skąd się pan wziął? Kto cię urodził? Masz kurwa szanować ojca i matkę i tyle.
Ale moment, on szanuje, bo ja wiem, że szanuje. Ty ciągniesz ten autobus?
Nie, tylko
Myślałem, bo to tak wygląda.
ludzie nie wpadali pod...
Słucham? A ty jesteś kobieta czy facet?
Pomiędzy, pomiędzy.
Słucham? Ale pomiędzy, to tak jak ja jestem zupełnie. Jestem pomiędzy facetem a babką, tylko szczerze mówiąc, nie wiem, czy dobrze zrobiłem, obcinając sobie jądra. Ale zrobiłem to dlatego, żeby dostać pięćset złotych na dziecko. I dzisiaj chirurgia potrafi tak wiele, że nareszcie jest tutaj bachor mój. <laughs> Ha, ha, ha. Nawet nie wiem z kim, tak szybko to poszło. Szast, prask, jest. Ha, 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 nie. La, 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 la. Mogę ci złapać za rękę?
Najpierw się zadaje pytania, potem się odpowiada.
Przepraszam bardzo, przepraszam bardzo, jeszcze jestem chamskim facetem, ale już niedługo będę kobietą w stu procentach. Przepraszam bardzo, gdzie tu można najbliższej aborcji dokonać?
E, tam na autobusie są adresy mailowe i są ten, i są telefony.
Tak? Aha. Ale w autobusie nie zrobił mi tego od ręki?
No w autobusie raczej nie.
O! <laughs> Mój anioł stróż, przy tobie się czuję bezpiecznie.
Cieszę się.
Te małe kobiety to są feministki. A te wielkie baby, takie wielkie, to są femaksistki oczywiście. Dużo tu femaksistek jest. Co są, co to jest L G B T?
L G B T.
L G B T?
Lesbijki, homoseksualni.
Lepiej być gejem? L G B. Albo lubię gotować bardzo tacie. L G B T na przykład może być. Ty jesteś y, y, ten lesbijkiem czy gejkiem? Ge, gejką?
Mogę powiedzieć, że jestem lesbijką czasem, ale czasem jestem queerem.
A, to to zupełnie jak ja. Na przykład ja jestem rano lesbą, a wieczorem jestem gejem. O, trzymaj tutaj taki jeden procent zniżki na aborcję jest. Wszystkiego zdrowia życzę. Ale o co tu chodzi?
Eee, zaczyna się od e, odbierania praw małej grupie, czyli dzieciom nienarodzonym, a potem się zabija
A. No bo ja tam byłem teraz z tyłu, ja im odebrałem płody. Proszę bardzo.
płody. Płody rolne, tak trzeba feministkom odbierać płody rolne. Zdecydowanie głodem ją wziąć, zabrać im wszystkie marchewki, bo kiełbasy nie jedzą.
To dobrze zrobiłem, super.
Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Popieramy odbieranie płodów rolnych feministkom.
To znaczy tak, czy...
Niech szczezną z głodu.
Zajmuje pół strony. Tylko pół strony.
Co przedstawia twój plakat?
Słucham? Nie wiem, dostałem. Podejrzewam, że jest to chory odbyt. Chce pani pysznego płoda spróbować?
Czego?
Czy pysznego płoda, czy pani chce spróbować?
A, okej.
Nie, nie chce pani?
Nie, nie jestem głodna.
Ja tam zjadam płody, <laughs> także...
Płody, marcheweczka.
No tak, no. Słucham?
Ma, uwaga na autobus.
A, no właśnie, szkoda, żeby mnie rozjechał. Przepraszam, mam zajęte ręce, może mnie pani poskrobać trochę? Nie, no tu, po sutku. O, jeszcze trochę.
Jeszcze trochę?
Wszyscy jesteśmy z waginy! Wszystkie jesteśmy z waginy!
Ja jestem z dupy!
Wszystkie jesteśmy z waginy!
Waginam śmiało ciało! Waginam śmiało ciało! Waginam śmiało ciało!
Kurwa, co tak nie mogę?
Dla mnie to? O.
Yeah.
Yes, I market, bro.
O, teraz tak, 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 tak. Panowie, pod, podczas tańca płody wam wypadły.
Co nam wypadło? Płody!
Tak, proszę, zwracam. No, kocham was wszystkich, kobiety i mężczyźni, jedność. Niechaj będzie uniwersalna w końcu płeć. Niech nie będzie tych podziałów. Niech będzie mężczyzna kobieta albo kobieta mężczyzna. Niech mężczyzna będzie mógł sobie abordować swoje dziecko, a niech kobieta będzie mogła mieć kutasa i jaja. Jestem za tym. Przystanek na żądanie! No to sobie poprotestowałam, a teraz do domu, bo mi stary jebnie, jak nie ugotuję zupy.
Another thing is coming. Another thing to make you feel right. Relax and you will know where. Shake your ass and bite the night tonight.